Aby zapobiec tradycyjnym palom oraz tak zwanemu ściganiu kotów, czyli pierwszoklasistów w szkołach średnich, wielu dyrektorów wraz z samorządem uczniowskim organizuje szkolne otrzęsiny. Impreza taka miała też miejsce w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer dwa, gdzie zwyczaj ten wprowadził dyrektor pan Andrzej Gradecki. Otrzęsiny cieszą się niezmiennie już od dwóch lat znakomitym powodzeniem.
Naszą przewodniczącą szkoły Martą. Gorąco brawa dla nich! Prosimy was, prosimy! Jak to jest? Prosimy o doping! Ale proszę Państwa, prosimy o trochę więcej uczucia, no jak to tak? Marta! Ale ślicznie Pani tańczy, zawróć!
Nie płacz, Petra, bo tu miejsca brak.
Ślicznie!
Śliczny tamty sens.
Partnera! A was bardzo prosimy o doping!
To schronili wiatr. W półlitrówkach pustych S O S wysyłają w świat. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Ej, możesz coś urwać, nie musisz tego pić całego. Super. Ej, to...
Ej, zamknijcie! Teraz sobie zamknijcie oczy.
Nie, niech na to przez to jeszcze przejdzie, przejdzie. Przejdź. Pod spodem? No. Niżej.
Wyjmij zabawkę! I już starczy! Na, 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 na. Ostatnia! Brawo!